Witam. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć kwestię higieny podczas zabiegu stylizacji rzęs. Na początku chciałabym ukazać różnicę między dezynfekcją a sterylizacją. Podczas dezynfekcji unieszkodliwieniu ulegają mikroorganizmy chorobotwórcze, takie jak wirusy, bakterie i grzyby, jednakże z wyjątkiem spor bakterii. W przypadku sterylizacji eliminacji ulegają zarówno wszystkie wyżej wymienione mikroorganizmy, jak i spory bakterii. Wtedy e, narzędzia możemy określać mianem jałowych. Dezynfekcji możemy dokonać na różne sposoby. Poprzez spryskanie, jednakże musimy pamiętać, że jest to jedynie wstęp do dalszych zabiegów higienicznych. Kolejną metodą jest użycie wanienki dezynfekcyjnej z odpowiednio sporządzonym roztworem roboczym. Musimy pamiętać, aby dokładnie opisać wanienkę i czuwać nad czasem dezynfekcji narzędzi. Po dokonaniu dezynfekcji narzędzia takie musimy dokładnie wypłukać wodą najlepiej destylowaną, a następnie osuszyć. Tak przygotowane narzędzia są gotowe do rozpoczęcia procesu sterylizacji. Sterylizacji możemy również dokonać na różne sposoby, na przykład w sterylizatorze kulkowym. Jednakże nie daje on możliwości wysterylizowania całego narzędzia, a jedynie jego końcówki. Także nie możemy mówić o pełnej sterylności w tym przypadku. Kolejną ciekawą metodą sterylizacji jest sterylizacja chemiczna. Obecnie na rynku istnieje parę preparatów, które po dodaniu aktywatora umożliwią nam sterylizowanie narzędzi. W tym przypadku również należy pamiętać, aby takie narzędzia użyć od razu po wysterylizowaniu. Nie mogą być one przechowywane ze względu na to, że nie są pakowane w pakiety. Największe możliwości daje nam sterylizacja narzędzi w autoklawie. Zapewnia nam ona pełną jałowość oraz dodatkowo daje możliwość przechowywania tak wysterylizowanych narzędzi. Poza przygotowywaniem narzędzi musimy też pamiętać o odpowiednim przygotowywaniu siebie do zabiegu. Przed każdym zabiegiem ręce stylistki muszą być odpowiednio umyte oraz zdezynfekowane. Do dezynfekcji rąk najczęściej używa się preparatów na bazie etanolu lub alkoholu izopropylowego. Dobrze jest też, jeśli stylistka nosi rękawiczki, a jej twarz osłania maseczka jednorazowa. Wtedy zabieg jest w pełni profesjonalny i zapewnia nam całkowite bezpieczeństwo.